Czy jest w Polsce miejscowość, która idealnie pokazuje, jacy jesteśmy? Jest. Nazywa się Mała Polonia. Tam swoje życie wiedzie trzy tysiące osiemset niezwykłych mieszkańców, a spoglądając z dowolnego miejsca w Małej Polonii na horyzont, można zobaczyć odbicie naszego kraju. W Małej Polonii wszystkie urzędy połączone są w jeden superurząd. Tym samym dużo łatwiej można złożyć wniosek o przywrócenie terminu na odwołanie.
Dzień dobry. Ja z tym wnioskiem, o którym rozmawialiśmy, więc tutaj w tej rubryce wpisałem moje średnie zarobki z ostatnich trzech miesięcy.
Mhm. Mhm.
Potem to wszystko przepisałem tu, do tej rubryki.
Dobrze.
Dobrze, dobrze. Potem do tego wszystkiego dodałem rubrykę D trzy.
Mhm.
Tak. I, no i na końcu odjąłem od wszystkiego B dwa.
Stop, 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 źle.
Nie no, jak źle? No B dwa to akurat jestem pewien. Odejmuję B dwa od tego i mi wychodzi suma, którą mam zapłacić, że...
Dwie szklanki mąki. Dwie, bo ci zakalec wyjdzie.
siedemset czterdzieści osiem, siedemset czterdzieści dziewięć. No szkur! Przepraszam. siedemset pięćdziesiąt. No, to tu.
O.
To będzie galeria.
No ale to jest jednak święte miejsce.
No, ma ksiądz rację.
No.
Świetne miejsce. <laughs> To to co? Na dole y, zrobimy tam jakieś sklepy spożywcze, jakieś tam jakieś ciuszki dla kobiet, jakiś mm. sklep z elektroniką, a na górze taki jebitny sklep z dewocjonaliami. Przepraszam, duży.
Nie, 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 nie. Może być tak, jak pan wcześniej powiedział. Czyli to jest bardzo dobry pomysł. I w niedzielę po mszy na zakupy.
No.
Po zakupach na mszę i się kręci.
Ale jak w niedzielę?
No.
Przecież w niedzielę to są galerie pozamykane.
Mam pomysł. To przeniesiemy mszę na sobotę. Hmm? Business is business.
Kurde, lubię w księdzu tą żydowską żyłkę.
No.
Proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Czy mogę pomóc?
Wie pan, kolega na dole mówił, że ten wniosek mogę u pana złożyć.
O, oczywiście, proszę sobie usiąść.
Naprawdę?
No to co? Kawa, herbata?
To, to może kawkę?
A? Ma pan rację. <laughs> Nie mogłem się zdecydować. Kawa, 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 kawa. Z mleczkiem sobie zrobię. Przepraszam, zapomniałem.
Jako że wszyscy lekarze z Małej Polonii wyjechali za granicę, weterynarz Krystian Gad postanowił rozszerzyć działalność.
Myślę, że to jest jakaś infekcja. No ewidentnie nie ma mokrego nosa.
Słucham?
Znaczy, yy, od jak dawna gorączkuje?
No tak ze dwa dni. A nie powinien pan jeszcze osłuchać tyłu?
Yy, nie, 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 nie. Boję się, że mnie kopnie.
Słucham?
Znaczy, od kiedy jest ten obrzęk?
Dwa dni.
Aha, dwa dni. A jeszcze jakieś objawy?
No nie chcę jeść za bardzo ostatnio.
A, no to trzeba je zmienić paszę. Znaczy, karmę. Znaczy, die, dietę, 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 dietę.
No, no i myśli pan, że co to jest? No, no bo my z mężem sprawdziliśmy w internecie. I my myślimy, że to może być świnka.
Świnka, no śmiech na sali, no co też pani wygaduje, no co jak co, ale ja się na tym znam. No, na pierwszy rzut oka ewidentnie widać, że to jest dziewczynka. Proszę panią, świnka, świnka to ma taki okrągły nos z takimi dwoma dziurkami, co wygląda jak kontakt, potem ma taki ogromny tułów, prawda, zakończony jest takim ogonem, tu, który pasuje do tego kontaktu, proszę panią, i ma taką szczecinę, którą można tak myziać, myziać godzinami. <laughs> Proszę panią, a to? To, to ewidentnie jest dziewczynka. sto pięćdziesiąt złotych. Następny proszę. Ile razy mam panu powtarzać takie podanie? Owszem, składało się tutaj, ale miesiąc temu. Teraz dział wniosków ponownych jest na trzecim piętrze.
No, ale jak na trzecim piętrze? No byłem tam i kazali mi przyjść tutaj.
No jak tutaj? Przecież ja doskonale wiem, gdzie to się składa. Proszę pana, jest pan setną osobą, którą tam wysłałem i tylko pięćdziesiąt wróciło. Czyli co? pięćdziesiąt złożyło wniosek.
No to ja już nic nie rozumiem. To, to czy jest coś, co można tutaj złożyć?
No ale rzeczywiście. Pani Kasia złożyła takie ruchlisko.
Pan Zdzisiek złożył kwiatuszek, a ja złożyłem żurawia. No wiem, słabo.
Huragan Mała Polonia to klub piłkarski z klasą. Dokładniej B klasą. Piłki nożnej nie ma bez kibiców, dlatego Huragan ma kibiców. Dwóch kibiców.
O kurde. A, a.
Ty no, o której miałeś być? No człowieku, autobus nam uciekł, no.
Daj mi spokój. Ty, a powiedz mi, a co ty myślisz? To jakbym sobie tatuaż zrobił.
Wiesz, jak chcesz.
Ale wiesz, muszę spełniać dwa kryteria. Wiesz, musi być polski i na całe plecy.
A myślałeś coś już?
No? Bocian.
Co bocian?
No z Polski na całe plecy, nie?
No tak, tylko że bocian to przylatuje z Afryki.
Ty jak uchodźcy?
No, z Afryki.
Ty, a, ta, dałoby się taki tatuaż, nie wiem, usunąć? Coś?
No wiesz, pod warunkiem, że nie jest na całe plecy.
Ty, a żaba?
Co żaba?
No też przylatuje z Afryki?
No nie, no skąd?
To żabę zostawię.
Urząd Skarbowy. W czym mogę pomóc?
To jest napad.
A numerek pan wziął?
I że pan Marek, no. Co ty byłeś, byłeś się wysikać?
Mm-mm. Um.
Słucham.
To jest napad! Wszyscy na ziemię!
To jest podłoga.
Co?
Podłoga.
Co?
To jest podłoga, no mówisz na ziemię, a to jest podłoga.
Dobra, to jest napad! Wszyscy na podłogę!
Zębu, co ty robisz?
No, po powiedziałeś wszyscy na podłogę, no to...
Wszyscy, ale nie ty!
Ale powiedziałeś wszyscy, no to... Co, co powiedział?
No wszyscy powiedział.
A ja nic nie słyszałam.
O, no.
Dobra, wstają wszyscy, którzy mają rajstopy. Nie, no naprawdę? Co panie robią?
Mamy rajstopy. Przecież sam pan powiedział.
No.
Dobra, to w takim razie wszyscy, którzy mieli rajstopy na twarzy, wstają. Co pan robi?
No ja kiedyś miałem rajstopę na twarzy. No to mojej żony można spytać.
O, wszyscy na ziemię!
Na podłogę!
Wszyscy na podłogę! No, a teraz wstają wszyscy ci, którzy okradają urząd skarbowy.
A y, możesz mi powiedzieć, jak to działa?
No jak będzie nasze zamówienie, to się zaświeci.
A.
O, świeci się.
<laughs> No.
No. No ale jest problem.
Jaki, jaki pan jest problem? No jaki, jaki znowu problem?
Nie, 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 nie. Jest coś, co opozycja może na nas wyciągnąć.
Aha, proszę pana, oni mogą na mnie wyciągnąć.
Proszę pana, jest takie zdjęcie, jak bierze pan łapówkę w saunie.
No i widzi pan, no i pan będzie powielał te wierutne bzdury. Po prostu, przecież to są, to, to, to każdy może tak powiedzieć, proszę pana. To przecież to jest w ogóle, co pan mówi, niezgodne ze stanem faktycznym, no. No,
Czyli nie brał pan nigdy łapówki w saunie.
no w życiu, no. To jest grota solna. Amatorka.
No i weszliśmy w posiadanie takiego zdjęcia.
No.
No, no i co?
No jak no i co no? Burmistrz, jakiś facet i pieniądze.
No.
To może być łapówka.
No, ja jestem przekonany, że to na pewno jest łapówka.
Jak przekonany?
Bo ja ją daję.
Czy, czy nie możemy tego użyć?
No jakbym mógł prosić.
Dzień dobry. E, chciałem złożyć wniosek o przywrócenie terminu na odwołanie.
Proszę wyjść, pobrać wniosek do formularza z biurka przed wejściem.
Ale ja akurat e, mam ten wniosek przygotowany. Proszę.
No to nie ma załącznika.
Mam ten załącznik akurat e, tutaj, e, proszę, podpisany jest.
No ale tutaj trzeba dwóch kopii.
Proszę, mam też e, kopię.
Prawa jazdy. Kopia prawa jazdy. Badanie moczu. U S G, E K G, echo serca. No, wygląda na to, że wszystko pan ma.
Tak? Udało się? To znaczy?
To znaczy, że będę musiał przyjąć pana wniosek do rozpatrzenia.
Naprawdę?
Nie, żartowałem! <laughs> Jest pan w ukrytej kamerze! Chodźcie wszyscy! Najgorzej to ja tutaj na A ja,
A my, myślałem, że dobrze wszystko wypełniłem!
Dobrze!
Tak.
Ale od dzisiaj te formularze są nieaktualne!
Halo? Halo?
I tak w małej Polonii życie toczy się od pierwszego do pierwszego. Ludzie załatwiają swoje małe i duże sprawy, ale o tym w kolejnym odcinku.